Nasza grupa wilki to są psy głównie w typie ras północnych, pierwotnych, husky, malamuty i wszystko, co jest obok. Historia tego psa jest dość wyjątkowa. Conan jest jednym z naszych najstarszych podopiecznych i niestety najdłużej przebywających w schronisku, bo odkąd ja jestem wolontariuszem, czyli już w tym roku będzie strzelało chyba 8 lat, to był pierwszy pies, z którym wyszedłem na spacer w ogóle w schronisku. Został on odebrany interwencyjnie od ludzi, którzy trzymali go w klatce. Także był to bardzo, bardzo ciężki pies w ogóle na początku. W ogóle nie zwracał uwagi na człowieka, bardzo mocno ciągnął do przodu, bardzo mocno wyładowywał swoje emocje. Schronisko na Paluchu stawia też na edukację z obszaru wychowania psa, jakichś podstawowych problemów, rozwiązywanie, co się może wydarzyć po adopcji. No i my jako wolontariusze też zgłębiamy tą wiedzę. Wolontariat to jest bardzo szeroko rozumiane pojęcie. Od spacerów się zaczyna. Przyjeżdżamy raz, dwa razy w tygodniu, tyle ile możemy. Ale też promowanie psów w internecie, wyjazdy na różnego rodzaju wydarzenia. Ale jak już człowiek troszkę w to głębiej wchodzi, ciężko jest z tego wyjść. <laughs> Ciężko jest z tego wyjść. Te psy przyjeżdżają, odjeżdżają, co chwilę pojawiają się nowe mordki, które potrzebują pomocy. To, że trafiłem do tej grupy, to na pewno nie był przypadek. Uwielbiam, kocham te psy, kocham ich charakter, kocham to, że nie zawsze posłuchają. Kocham to, że mają swój świat, swoje kredki. O, tak, dokładnie. Conan niesamowicie się uspokoił przez te parę lat i myślę, że jesteśmy w stanie znaleźć mu naprawdę fajny dom. Te psy mi też pomogły trochę wyjść na prostą. To jest taka trochę satysfakcja pomaganie tym zwierzętom. No, jak ktoś z nas im nie pomoże, no to kto to zrobi?